Hej, w dzisiejszym odcinku zapraszamy na najnowszy przegląd katalogu promocyjnego od sieci sklepów Aldi. Oferta obowiązuje od środy dwudziestego szóstego listopada. Dodatkowe oferty znajdziesz również w sobotę dwudziestego dziewiątego listopada. Już od środy akcesoria kuchenne w supercenach. Czajnik elektryczny szklany z podświetleniem L E D, tylko siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W Aldi znajdziesz modę zimową w bardzo przystępnych cenach. Sweter męski z wełną merino, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Frytkownica beztłuszczowa Airfryer marki Ambiano, w supercenie za sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, obuwie turystyczne męskie lub damskie, osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za parę. Akcesoria łazienkowe w megakolorach i w korzystnych promocjach. Ręczniki dostępne już od dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Ciepła odzież damska w najnowszej ofercie od Aldi, sukienka dzianinowa, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, skarpetki antypoślizgowe, para tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Botki damskie, różne wzory, para tylko sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Skorzystaj już dzisiaj. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.